Ostatni mówią w Trąbkach Wielkich. Pani Krystyna to osoba, która mimo przeciwności losu zawsze optymistycznie patrzy w przyszłość. Urodziła się w 1940 roku w Damaszce, w powiecie tczewskim. Tuż po wojnie wraz z rodziną przybyła do Sobowidza. Na krótko, bo los zaprowadził ją na 2 lata do Goszyna. Kiedy miała 8 lat, wraz z rodziną ponownie przeprowadziła się do Sobowidza i tam mieszka do dziś.
Nazywam się Idem Krystyna, mieszkam w Sobowidzu. Mieszkanie w młynie <laughs> dawniejszym.
Wojna wbija się w pamięć i wspomnienia z niej zostają z człowiekiem już do końca.
Pamiętam, jak chowaliśmy się w piwnicy. Wiem, że w pierzynach siedziałam na kartoflach. Słyszałam huk armat, bo stała na podwórku przed domem i cały czas był ten huk. Potem jak się nalot skończył, tak wyszliśmy na podwórko. To pamiętam, jak z kuzynką siedzieliśmy na schodach i było tam wojsko na podwórku i jeszcze dali nam w kopercie cukierki. Ale to nie wiem, jakie to było wojsko, to ja nie pamiętam. Bo oni nawet, ale chyba po polsku rozmawiali, że dostaliśmy te cukierki z kuzynką i później tam był zaraz szewc, bo tam naprawiał wojskowe buty i dał nam takie małe buciki dla mnie, ale one były dla mnie za duże i moja kuzynka je dostała. <laughs> To było zaraz po wojnie, jak ten front przeszedł. I później ojciec wrócił z niewoli, przyjechaliśmy tu do Sobowic, ale nie było pracy i przyjechał wujek z końmi i zabrał nas do Goszyna. Tam mieszkaliśmy 2 lata, ale już powinnam iść do szkoły, a tam było prawie 6 lat czy 7 kilometrów do szkoły i ja byłam za mała i tam mało dzieci szło I ja tam nie mogłam iść i przyszli do Sobowic i już mieszkaliśmy w Sobowidzu. Tu właśnie przy PGR-ze i całe swoje dzieciństwo przeżyłam tutaj na tym podwórku, nie? Piłkę o ścianę się odbijało do 1000, nie? To i przy tym się dzieci uczyły. <laughs> A mama różne zabawy nam wymyślała. A dzieci się lubili u nas na podwórku siedzieć, także non stop było pełno dzieci. <laughs> Zawsze się wszyscy bawili w Sobowidzu u nas tam na podwórku, nie?
Pani Krystyna była najstarsza pośród licznego rodzeństwa. Zawsze pomagała w domu. To z niego wyniosła wszystkie najważniejsze wartości życiowe. Ojciec pani Krystyny był kowalem, a mama zajmowała się domem.
Była bardzo pracowita, no bo musiała przecież, miała tyle dzieci, to musiała i prać, i gotować, no i mama piekła chleb i ciasta, i różne tam placki nam piekła, i tam wafle, i różności, nie? Tak non stop. A mieliśmy swoje mięso, swoje mleko, nie? Później już nawet sprzedawała to mleko, bo się wszystkiego nie zużyło, nie? Ale tak nie, no wszystko było, starała się wszystkich zadowolić, nie? A ojciec pracował tu w PGR-ze jako kowal, ale naprawiał wszystkie maszyny, nawet gorzelnia i nawet potrafił, jak tam była świniarnia, pamiętam, że nawet robił zastrzyki tam zwierzętom, nie? Bo on nawet potrafił wyroby robić różne, nie? Także myśmy w domu biedy nie mieliśmy, bo ojciec wszystko dorabiał, mama dużo pracowała, bo miałyśmy i krowę, i świnie, i kaczki, i kury, nie? To wszystkim się zajmowała, no a ja <laughs> pomagałam ze wszystkim, nie? Nas było 10 dzieci. Ja byłam najstarsza, a najmłodszy po 17 latach się urodził. To ja już miałam 17 lat, jak ten najmłodszy się urodził. Chodziliśmy do szkoły, wszystkie dzieci. Ja pamiętam te wszystkie dzieci i dużo, dużo. Było dobrze w szkole, bo ja dobrze się uczyłam, także nie było kłopotu ze mną. I było dużo nauczycieli, było chyba 6 czy 7 nauczycieli. Był kierownik i była nawet taką kuchnię prowadzili Że dzieciom tym biedniejszym dawali obiady, nie?
Prócz mieszkańców Sobowidza do pomocy w PGR-ze przybywali mieszkańcy sąsiednich miejscowości. Część z nich znalazła tu swoje miejsce i została już na stałe.
Bo tu do PGR-u później przychodzili więźni, mieli do pomocy, przychodzili. No i starsze szkoły z Gdańska przyjeżdżali zbierać kartofle, tam buraki, nie, takie coś to. A bo taki był sezon, to dużo pracowników przyjeżdżało i tu była kuchnia i tam noclegi mieli, nie? Jeszcze jako panienka to pracowałam, bo musiałam mamie pomóc, do szkoły nie mogłam iść. To tak w domu wszystko, a potem jeszcze dużo chodziłam, bo tu w PGR-ze był ogrodnik, to tam pracowałam u ogrodnika. Przez prawie 2 lata tam chodziłam, nie? I to na magazynie musieliśmy pracować, bo wiadomo, bo że musiałam trochę zarobić. To w buraki poszliśmy, żeby sobie dorobić, nie? Była i świniarnia na PGR-ze, i owce, i krowy, nie? To było dużo, dużo było tego zwierzęcia. To później tutaj była burza i piorun uderzył w cukrowni, w ten komin i odbił się na świniarnię w PGR-ze i ta świniarnia się paliła. To wtedy dużo zwierząt się tam popaliło, nie? Szklarnia, ogrodnictwo z tyłu zaraz było, nie? Bo tam były takie winogrona i jeszcze tam takie owoce były jeszcze przedwojenne. I to się wszystko poparzyło. Później te wszystkie szklarnie się popaliły, bo to nie tylko popękało, nie? I wtedy właśnie to ogrodnictwo zlikwidowali. A wtedy ja 2 lata prawie nie pracowałam, bo byłam w domu, musiałam moja mama dużo chorowała, bo po tym ostatnim jak urodziła, to było w ciężkim stanie, później nie mogła nic tak ciężko pracować, to wtedy ja musiałam, nie?
Miłość znajdziemy w każdej historii. Pani Krystyna poznała męża w Sobowidzu. Wspólnie dochowali się czwórki dzieci. W życiu rodziny pani Krystyny ważne miejsce zajmowała straż pożarna, bo i małżonek, i synowie byli strażakami.
Moje chłopcy do dziś są jeszcze strażakami, bo oni <laughs> za nim, <laughs> za ojcem są. I w ogóle on też się tym zajmował od najmłodszych lat, nie?
Była w cukrowni na placu. Tam był taki dom, taki, to był chyba jakiś garaż czy jakiś, nie wiem, w każdym razie zaraz po wojnie. I później właśnie tam zrobili straża remizę, a mój ojciec tam jakiś samochód po wojnie zaraz remontował całe na straż. I oni prowadzili tę remizę przez wszystkie lata, nie? Pomagał, nie? We wszystkim robić. No bo, a później już jako chłopaki, to mój mąż i tam więcej było takich sąsiadnych, to oni też tak się udzielali w straży, nie? I prowadzili. I później budowali tą remizę, to już moje chłopcy. Już mój mąż jeszcze żył, ale już tam nie pracował, no bo już tam nie mógł sobie poradzić, nie? Bo już miał 70 lat. Bardzo było dużo. No, co najmniej 15 było chłopców do straży. Nie? Teraz nie ma, ale kiedyś było naprawdę dużo. Te dzieci chcieli tam być. Młodsza byłam, młoda i z dziewczyn była ta drużyna, ale potem to się wszystko rozeszło, nie? Bardzo pomagał. I lubiał to robić. I pilnował tego, a jak nie. <laughs> Ja później przez wszystkie lata, bo człowiek był tego przyzwyczajony, każdy ruch wołania straży czy coś, to on pierwszy by wskoczył z łóżka, nie? A później chłopcy, nie? On pieszem leciał do remizy zawsze. Ile razy tak było, że już spał w nocy, zerwał się i ubrał się. Kiedyś zamiast bluzki moja spódnica wziął. Tak się spieszył, <laughs> że w remizie śmiali się z niego, że z kobietą przyszedł. A mówię, to było i wesoło, i płacz, nie? Różności. Ja miałam 22 lata, jak wyszłam za mąż. Bo on się uczył, był jako młynarz od 15 lat, nie? Później już po wojsku wrócił i z powrotem pracował jako młynarz. No a ja przecież tu całe życie w Sobowidzu byłam, to myśmy się po prostu znali z potańcówek i z wszystkiego, nie? I potem on miał inną dziewczynę, no ale później Po wojsku wrócił i już nie chciał z tamtą rozmawiać, czy ona się wypożeniła, czy coś, nie wiem, już nawet nie pamiętam. I wtedy w 62 braliśmy ślub, nie? 2 lata razem byliśmy, tak się poznawaliśmy, a w 62 braliśmy ślub. O, <laughs> był duży, bo była duża rodzina. Mojej mamy była duża rodzina i ojca, nie? I jeszcze tych teściów też duża rodzina była, także było prawie 70 ludzi, jak nie więcej. Jeszcze nie mogę powiedzieć, bo dokładnie to ja już nie pamiętam, jak to było, ale było bardzo dużo ludzi. U nas mama to miała w domu zrobiona, z tym, że pokój był wynajęty u sąsiadów jeszcze do tańczenia. Także był z orkiestrą, duży ślub był. Ja mieszkałam u teściów przez 10 lat z teściową. Moje 4 dzieci się tam urodzili. I później już było czwarte dziecko, to już wtedy mój mąż się starał do gminy, żeby dostał mieszkanie. Dostaliśmy mieszkanie tam przy torach zupełnie. Tam był tylko pokój z kuchnią, no ale i tak było lepiej, nie? No i tam u teściowej byłam 10 lat, później byłam 8 lat właśnie w tamtym mieszkaniu. No i resztę przyjechaliśmy w młynie, ten młynarz, co tu mieszkał, to on poszedł na emeryturę i poszedł z córką i ja dostałam to mieszkanie. Przez chwilę, no może ze 3 lata, pracował w Pruszczu w młynie, bo ten kierownik poszedł do Pruszcza i zabrał go ze sobą. Ale później on wrócił i już tu resztę lat spędził w młynie. Ojejku, to była ciężka praca, bo musieli, on dużo, bo on wszystko umiał, wszystko znał, cały młyn od dziecka znał, także on dużo się tym zajmował i do śmierci tam był, ciągle do młyna. Tu nawet już był na emeryturze i już, albo on się spalił ten młyn. I jak on się spalił, tak mój mąż poszedł na emeryturę i już został, ale tu mieszkaliśmy, nie, cały czas. Z tym, że później tutaj coś tam ktoś chciał naprawiać, jakąś elektrownię czy coś chciał budować i mój mąż tam często przychodził, bo oni tam zawsze coś potrzebowali, coś wiedzieli o jakichś maszynach, nie? A to mój mąż się tam na tym znał, to tam przychodził. Później jakiś czas Ten właściciel, nie wiem, czy wyjechał za granicę, czy coś i nie miał roboty i tak mój mąż się tam troszeczkę opiekował, żeby mu tam nie wykradli wszystkiego, nie? No i któregoś dnia poszedł, skusiło go, żeby tam otworzyć i zobaczyć, jak tam wszystko wygląda jeszcze. Jak w las. A ja nawet nie wiedziałam, bo on poszedł do szowerka po drzewo i tak długo nie szedł i ja poszłam, bo ja chodziłam już o kulach i poszłam przez okno patrzeć, gdzie on jest, a jego tam nie było. Myślę sobie, chyba na schodach gdzieś z kimś rozmawia, nie? Ale coś mnie kusiło, poszłam zobaczyć i drzwi młyna były otwarte. I ja patrzę, ja wołam do niego, a on się odzywa w piwnicy. To się zerwało, on wpadł na dół. No i w ciężkim stanie go tam tylko mówił, nie idź tam, nie idź, bo mówi, tu się zarywa. I wołaj Helenkę, nie moją córkę. Ja dzwoniłam po dzieci i przylecieli pogotowie. No i wtedy nawet samolot przyleciał i zabrał go, bo on jeszcze rozmawiał, ale miał wszystko popękane wnętrzności. Także 4 dni i zmarł. Ja mówię, zginął w młynie. Całe życie pracował i jeszcze z młyna zginął. Nie.
Poza ciężką pracą i poświęceniem był również czas na rozrywkę.
Nawet w PGR-ze tu była taka świetlica zrobiona w pałacu i tam występowaliśmy, taki zespół był teatralny i myśmy tam występowali, nawet pierwszą nagrodę dostaliśmy, tam pojechaliśmy na, wtedy były właśnie te pola grunwaldzkie, pierwszy raz ruszyli. I tam my byliśmy na tym wycieczce, 2 tygodnie tam byliśmy na tym polach grunwaldzkich. Tam wojsko miało namioty dla nas zrobione i tam się opiekowali nami, nie? Nad jeziorem Liksajny. O, widzisz, że pamiętam.
Wspomnienia o Sobowidzu pokazują, że nie trzeba było jeździć do pobliskich miejscowości, by móc załatwić codzienne sprawy.
Bo ja wiem, no specjalnie się nie zmieniała, bo bogata była, nie? Starali się wszystko doprowadzić do porządku. Także specjalnie to tam nie było odczuć tego, że tam są jakieś zmiany, nie? No z tym, że ludzie się coraz lepiej ubierali, nie? Coraz lepiej im się żyło, ale tak, żebym tak specjalnie się tam rzucało w oczy, to nie. No każdy starał się, każdy miał działkę, dużo było tych ludzi, co każdy miał swoje działki, nie do pracy dojeżdżali tak, że Pociąg jeździł, to nie było tak źle. Gorzej było, jak już pociąg zlikwidowany, nie? No to wtedy z tymi autobusami było ciężko dojechać, bo to jeszcze do dziś dnia są tylko trzy autobusy, nie? No bo musiał do gminy, to musiał. Nie, co sprawy do załatwienia, to musiał, nie? To do kościoła tam na odpusty, bo tak to specjalnie się nie jeździło. Jak już to rowerami, nie? No i przeważnie jeździło się do Skarszew, bo jechał pociąg do Skarszew, to po zakupy przeważnie się jeździło, bo to było, a tam wszystko można było kupić. W sklepie był jak w Gdańsku, nie? Ja mówię, bo nawet do Skarszew się lepiej jechało jak do Pruszcza. W Pruszcza było mniej sklepów i tego wszystkiego. Nie wiem czemu, ale tam się z chęcią jechało do Skarszew, nie? To często. Tam do fryzjera nawet jechaliśmy, nie? Bo mieliśmy i owce, to trzeba było obciąć włosy, to było sprzedać tę wełnę, nie? To też jeździłam do Skarszew sprzedać. Później bydłę sprzedałam, a kupiłam sobie już gotowe, nie? W to miejsce do roboty, bo trzeba było skarpety to porobić, nie, dzieciom. A mama na dróżdżach mówiła, to ja też robiłam wszystko po drutach, nie? Skarpety, rękawice, szaliki, to czapki, to się robiło samemu, nie? Żeby to było taniej. <laughs>
Przez 30 lat pani Krystyna pracowała w kuchni, a po pracy zajmowała się domem. Choroba nie pozwoliła pani Krystynie kontynuować pracy w restauracji, a samą pracę wspomina bardzo dobrze.
Później tu w restauracji w Sobowidzu pracowałam w kuchni. Byłam młodszym kucharzem, nie? To człowiek wszystko po prostu umiał, nie? Całe życie pracował. Tu w GS-ie była restauracja. Teraz jest ośrodek zdrowia, a kiedyś tam była restauracja. Bardzo dużo, bardzo, bo PGR, TGS był duży, dużo było, był duży skup, to zawsze i skup był świń i tam gęsi, króliki przywozili, nie? No i był cukrownia, dużo buraków przywozili, także tu był ruch jak nie wiem, co powiedzą, nie? Pod Świerkiem, bo po drugiej, teraz jest tam szkoła, a kiedyś tam były świerki. Mi się dobrze pracowało. Mieliśmy takie dobrane kucharki i kucharz był, i kierownik był taki, Po prostu życzliwi, nie? Także nie było kłopotu, nie było awanturów ani nic, nie? Wszystko było uśmiechnięte, zadowolone. Nawet tak mówiąc szczerze, 30 lat tam się pracowało. I ani razu, żebyśmy się tak pokłócili, to tego nie ma, nie?
Zgoda to to, co buduje. A pani Krystyna starała się zawsze być bezkonfliktowa. I taką stara się pozostać.
No, najważniejsze to jest zgoda. Zgoda, szacunek jeden dla drugiego, żeby nie drażnić nikogo, nie obrażać. I nigdy tego nie robiłam i nie robię, nie? Także ja nie mam w zwyczaju tam ani się kłócić, ani... Za wszystkim się zgadzam, bo <laughs> tak mówię szczerze, jestem zadowolona. No i wtedy człowiek jest spokojny, bo się nie musi denerwować, nie? Tak, całe życie. Nawet bym się nie przeniosła nigdzie. Jak nieraz, jak tam coś się wspomina, że tam by mogłabyś mieszkanie zmienić, bo taka jesteś sama, takie duże mieszkanie masz, nie? Nawet mi do głowy nie przyjdzie. Ja myślę, a co ja bym, gdzie ja bym poszła, do kogo i gdzie, ani z kim się nie... A tak jestem swoim, nie? To jest moje i koniec.